Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj Hagar. Bardzo ciekawa postać. Polecam przy okazji moją serię właśnie odnośnie patriarchów. Tam jest cały rozdział o tym, nasi patriarchowie. <clears throat> I między innymi jest również o Hagar. W każdym razie Hagar. Hagar została wpleciona, że tak powiem, w historię Bożego Zbawienia i Bożego Planu przez wynalazek Sary, czyli rodzicielstwo zastępcze. Oczywiście nie wyszło to rodzicielstwo zastępcze do końca, bo generalnie tak się nie da. To znaczy Hagar jest matką Izaaka, nie Sara. To, że tam urodziła na kolanach Sary, <clears throat> no to jakby z Bożej perspektywy nie zmienia faktu, że traktuje Hagar poważnie. No i właśnie traktuje Hagar poważnie. I 21 rozdział Księgi Rodzaju nam pokazuje, że traktuje Hagar poważnie, chociaż Sara ma rację, że Izaak nie będzie dzieckiem obietnicy, bo dzieckiem obietnicy ma być, czyli przedłużeniem linii, przez którą Bóg chce powołać nowy naród, naród wybrany izraelski, przez którą ma przyjść błogosławieństwo na wszystkie narody, przez potomka Abrama, ma powstać z Sary. Więc dlatego Bóg mówi do Mojżesza: zgódź się ze swoją żoną, która oczywiście ma swoje zwykłe powody, żeby wygnać Hagar. Ma być wygnana. No i wyobrażam sobie też tak swoją drogą oczywiście Abrahama, nie Mojżesza, kiedy myśli sobie o swoim pierworodnym, którego gdzieś tam ogląda, jak się bawi na podwórku, który jest fajny. Ma go wygnać razem z Hagar. I generalnie myślę, że musiało to być bardzo, bardzo przykre. 11 werset o tym mówi. Słowo to bardzo nie podobało się Abrahamowi ze względu na jego syna. Lecz Bóg rzekł do Abrahama: niech ci to nie będzie przykre, co się tyczy chłopca i niewolnicy twojej. Jednakże, 13 werset, i z syna niewolnicy uczynię naród, bo jest on potomkiem twoim. To jest bardzo ciekawe. Znaczy, to jest to tyle ciekawe, że Sara zepsuła, ale to ciągle jest potomek Abrahama i jakby Bóg na to, Bóg to widzi. No i pojawia się taka, bym powiedział, boczna linia. No bo to jest taka boczna linia Bożej obietnicy, bo Hagar wychodzi To też jest tak, jak to bardzo obrazowe są te opisy w Księdze Rodzaju. Dał jej bukłak z wodą, chleb, położył to wraz z dzieckiem na jej barki, odprawił ją. Ona poszła, błąkała się po pustyni Berszeby. Gdy wyczerpała się woda z bukłaku, porzuciła dziecko pod jednym z krzaków. Potem odszedłszy, usiadła naprzeciw w odległości, a kłuk doniesie, mówiąc, nie chce patrzeć na śmierć swojego dziecka. Siadła więc naprzeciw i głośno płakała. No ja sobie to potrafię wyobrazić, nie wiem, czy sobie potraficie wyobrazić. Usłyszał Bóg głos chłopca, <clears throat> zawołał anioł Boży na Hagar z nieba i rzekł do niej, cóż ci to Hagar? Nie bój się, bo Bóg usłyszał głos chłopca tego tam, gdzie jest. Wstań, podnieś chłopca, ujmij go ręką swoją, bo uczynię z niego naród wielki. No i takie obrazy, ja od razu mam jakąś Tanzanię przed oczami, wiecie, jakieś takie bezdroże, pustka, natura, jakieś wredne zwierzaki naokoło już czekają, żeby ucapić, złapać. Płacząca kobieta, można powiedzieć, bez korzeni, <clears throat> wzięta z swojego narodu, gdzieś wywieziona, pogubiona maksymalnie, a jednocześnie z silną taką instynktem przetrwania. Nie chce umierać tak naprawdę, ale czuje się bezbronna i przychodzi do niej anioł. Zwróćcie uwagę, to jest pierwsza kobieta, do której anioł przychodzi. Nie do Sary, ale do Hagar. Kiedyś taki właśnie komentarz usłyszałem, że Hagar jest kobiecym patriarchą. <clears throat> Bo zwróćcie uwagę, że do Abrahama, Izaaka i Jakuba Bóg przychodzi i w tym samym czasie przychodzi do Hagar, bo od niej się rozpocznie, jakby mówię, alternatywna historia. Dlaczego mówię, że alternatywna historia? Bo jest obietnica dla potomków Ismaela. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Wstań, podnieś chłopca, ujmij go swoją ręką, uczynię z niego naród wielki. Był Bóg z chłopcem, a gdy podrósł, zamieszkał na pustyni i był łucznikiem. Mieszkał on na pustyni Paran, matka jego wzięła dla niego żonę z ziemi egipskiej. <clears throat> Mamy początek, no właśnie, mamy początek, niektórzy mówią, że to nie Arabowie, moim zdaniem to Arabowie. Patrzymy na Arabów, Bóg się troszczy o Arabów. Oczywiście wierzę, że ostatecznie troszczy się o Arabów również w takim sensie, że się Arabi ponawracają do Chrystusa. No ale troszczy się w sposób doczesny taki, że generalnie ci Arabowie sobie radzą całkiem nieźle. Ciekawe to jest, tak, jak Bóg dociera do Arabów dzisiaj. Na pewno do Irańczyków dociera, bo tam jest mnóstwo takich ludzi, którzy dostają sny Chrystusa. Ale Arabowie też dostają sny Chrystusa, więc być może to jest ten czas, być może jeszcze to nie ten czas, nie wiem. Ale generalnie Bóg dociera do Arabów, ludzie się nawracają. Wierzę, że obietnica Oczywiście obietnica błogosławieństwa w Chrystusie jest również dla nich. To, co oni tam mają między Izraelem a Arabami, to jest jakby inny temat, ale błogosławieństwo przychodzi właśnie przez obietnicę w Synu Jednorodzonym. Więc ten temat jest jeszcze dla nas też to skądinąd ciekawy. Ja myślę sobie, że kiedy przyjdzie, myślę, że przyjdzie taki czas, że oni się ponawracają jakąś taką większą gromadą, to historia naszego świata się odmieni. Będzie bardzo ciekawe. W każdym razie jest to objawienie. Przychodzi anioł do kobiety, która przeżywa największą tragedię swojego życia. Dziecko jej umiera. Jest nigdzie, płacze. Skwar, pustka. Przychodzi anioł, mówi: dopiero początek, to nie koniec. Uczynię wielki naród z twojego dziecka, tego, które zostawiłaś, żeby nie widzieć, jak umiera. <clears throat> Bierze go, wszystko się rozpoczyna. Bardzo ciekawe objawienie, bardzo ciekawy moment, bardzo ciekawa historia, historia, która trwa do dzisiaj. Wniosków pewnie różnych można wyciągnąć z tego wiele. Jeden jest taki: z Bogiem wszystko jest możliwe. Bóg objawia, Bóg rozpoczyna, Bóg potrafi zachować i taka jest Jego historia. Jest to dla nas zachęta też naszej historii. Jeśli jesteście wierzącymi ludźmi, jesteśmy kolejnymi pokoleniami w historii rozpoczętej przez Ducha Świętego, śmierć, ofiarę i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Uczestniczymy w rozwoju Jego Królestwa, którego końca nie będzie, a które cały czas przychodzi, o co się modlimy. I niech to nasze życie będzie w podobnym kontekście Boga, który jest wierny swoim obietnicom, który działa z pokolenia w pokolenie. Twoje i moje życie jest włączone w ten wielki plan, tak jak życie Hagar. Panie, dziękujemy Ci za Twoje obietnice, za to, że są prawdziwe, za tą historię, którą czytamy, że też jest prawdziwa. Panie, i że możemy do niej należeć, być małą częścią tego, co Ty robisz na ziemi. Bądź, Panie, uwielbiony i wywyższony i prowadź nas i zachowuj przy sobie. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.